Witam. Dzisiaj w ramach analizy Intraday Outlook spoglądam na spółkę GROCLIN. Ostatnia analiza spółki GROCLIN była w marcu. Wtedy zakładałem, że po zbudowaniu impulsu powstawała korekta prosta ABC. Dokładnie w tym momencie zakładałem zakończenie korekty, ponieważ w falicy powstało 5 fal. Kurs odbił, natomiast zrobił wyłącznie korektę i ponownie rozpoczął spadek. Ta fala została wydłużona do spadkowego impulsu z charakterystyczną dywergencją dla fali piątej. Nastąpiło dynamiczne odbicie i ponowny spadek i w lipcu zobaczyliśmy nowy dołek. Obecnie kurs zbliża się do ceny docelowej dla końca spadkowego impulsu i znajduje się nad ważnym wsparciem delikatnie poniżej 17 zł. Również na podstawie fal i swingów można obliczyć oczekiwany koniec fali piątej, poprowadzając linię po szczytach fal 2 i 4 i odkładając linię równoległą do końca fali 1, możemy obliczyć teoretyczną wartość dla końca fali piątej, która można powiedzieć niedokładnie, ale potwierdza również ten poziom dla obliczony na podstawie współczynników Fibonacciego. Wskaźnik DTOSC na wykresie tygodniowym jest już w strefie wyprzedania. Wskaźnik DTOSC na wykresie dziennym rozpoczął zwyżkę, lecz proszę zauważyć, że od czerwca wskaźnik ten nie wykracza poza dość wysokie wartości i przy około tutaj 30-25 punktach zawraca. Tak też się dzieje w obecnej chwili. Prognozuję więc, że kierunek na ten moment będzie utrzymany i dopiero w zakresie 15 zł można zobaczyć, czy ten potencjał spadku jest wyczerpany. Ostatni swing w zakresie ceny, tutaj cena to jest 19,10, stanowi potencjał dla sygnału kupna, przy czym należy pamiętać, że powstał spadkowy impuls, więc oczekuję, że ewentualny wzrost będzie tylko odreagowaniem tego spadku od listopada zeszłego roku.